Myślałem, że już dzisiaj koniec, a tu jeszcze jutro.
Mikołaj.
Bo przyjechałem z Laponii zimnej, dlatego taki zmarznięty.
O, a u nas tak cieplutko teraz, tak.
A u was cieplutko, że musiałem zmienić sanie na bryczkę, bo inaczej się nie dało przejechać.
Święty Mikołaju, tutaj damy tron.
Mam takie pytanie.
Tak.
Czy do dzieci, czy ta pani to była grzeczna?
Tak.
A krzyczała na was? Oszukiwać nie wolno?
Nie. Nie. Nie.
No to tak czy nie?
Zdania są podzielone.
Nie. Nie.
Krzyczała czy nie?
Nie.
No tak.
Czasami, ja się przyznam, bo trzeba przed świętym Mikołajem mówić tylko prawdę i samą prawdę. Czasami krzyczę.
To za to, że krzyczała na was, to
Prawda? Czyżbym dostała rózgę, święty Mikołaju?
to takiej rózgi jeszcze pani nie dostała.
Jeszcze nie takiej mocno bijącej.
Nie?
Może się w końcu poprawi.
O.
Ojejkuś.
Taką rózgę dostaje pani, ale ta rózga jest na was. Żebyś to wy byli czarodziejska, żeby było
Dziękuję. Czarodziejska. Jak tylko w waszym kierunku tak uderzę tą różdżką czarodziejską, to wtedy dzieci robią się cudowne, wspaniałe, z uśmiechami na twarzy, tak?
grzeczne.
I z piątkami w ziemi.
Same szóstki dostaje, nie tylko piątki.
Same szóstki, tak. No to ja już teraz czaruję was wszystkich, żebyście byli zaczarowani. I siebie zaczaruję, żeby była taka grzeczna, i Mikołaja, żeby nie był zmarznięty.
Mikołaj to jest grzeczny.
I pana wójta zaczarujemy, żeby był tak, tak, i pana fotografa, i mamę zaczarujemy.
Tak, grzeczny.
Słuchajcie, no same czary, świetnie. Proszę, zapraszamy, panie Mikołaju, tutaj dziękujemy. Wspaniałości. Ja
Czy wy mi jakiś wierszyk albo piosenkę to zaśpiewacie? Umiecie? Nie?
wątpię, żeby zaśpiewała.
A wy do której klasy chodzicie? A kto chodził do przedszkola?
Ja nie chodziłem.
Do zerówki, no nie mówcie wszyscy.
A w zerówce nie uczyli, nie uczyły pani śpiewać? No to z zerówki zaśpiewajcie.
Pamiętacie coś z zerówki?
Pamiętacie te zerówki?
No to co zaśpiewacie?
Nie wiem, tutaj to prezent.
Tutaj mamy prezenciki, tak, dla Mikołaj podstawił dzisiaj rano, bo miał tak ciężki w ogóle worek, że musiał już porozdawać, poprzynosił do klasy.
No to, to może to ja przejdę, a ja to wstawię swoją.
I są, tak, są podpisane. O, tutaj mamy. Aha, nie są imienne, tylko są dla, tak?
Są. Karteczka jest przy tym, przy...
No jest, ale od świętego Mi- Aha, jest tutaj, tak.
Jest. Kasia Brygoła.
Proszę nie, tak.
Trzymaj, trzymaj, trzymaj.
Proszę, tu Mikołaj. Rybak.
Rybak Mikołaj.
Chodź, Mikołaj.
Trzymaj.
A Mikołaj Rybak to chciał pociągnąć Mikołaja za brodę, zobaczyć, czy był prawdziwy. Niech spróbuje zobaczyć.
Proszę bardzo, ciągnij. Ciągnij.
Nie.
No nie bój się ręką.
Za krótka jest.
Zobacz, ciągnij, czy ja ci ją odejmę mocno.
Ja wam
Patrz.
gwarantuję, że to jest prawdziwy
Jak?
Nie.
Prawdziwa czy nie?
Mikołaj.
Nie.
Nieprawdziwa? Dotknij. Chodź, chodź, podejdź, pociągnij Mikołaj za brodę.
Prawdziwa.
Prawdziwa czy nie?
Tak.
I co?
Prawdziwa.
No to widzisz, a mówiłeś, że nie, Mikołaj nieprawdziwy.
Tak, to jest najprawdziwszy Mikołaj, jest najprawdziwszy.
Laura Czerwińska. Proszę.
Co się mówi? Laurka, co się mówi?
Hawryluk Rafał.
Rafałku?
Proszę. Tam na pana patrz. Karpiński Konrad.
Konradek, chodź. Nie mogłeś się doczekać, już tak wyglądał przez drzwi, a tu najprawdziwszy Mikołaj.
Proszę, na pana. Kołodziejczyk Patryk. Na pana patrz.
Panie,
U Mikołaja.
Kośmider Tomasz. No, trzymaj, tam na pana.
Dziękuję.
Krawczyk Milena.
Nie ma Milenki, dzisiaj się rozchorowała.
To ja dla pani zostawię, pani przekażę.
Przekażę, dobrze? Mhm.
Matuszewski Kacper.
A ty, Kacperek, wierzysz, że to prawdziwy Mikołaj, czy nie wierzysz?
Chcesz próbować, czy nie bardzo?
On wierzy, on jest fajny chłopak.
Matwiej Tobiasz.
Dziękuję.
Dziękuję. Mazur Róża. No tam popatrz na pana. Ochnio to Mateusz.
Ale Mikołaj jest dla was bardzo dobry, w ogóle nie pyta, Patrysiu, czy byłyście grzeczne, czy niegrzeczne.
Rygajko Patrycja.
Daje wszystkim dzieciom.
No jak pani mówiła, że grzeczne wszystkie, to grzeczne.
Tak, wszystko. Patrycja chyba bardzo kocha Mikołaja, panie Mikołaju, już z tydzień czeka.
Tak, Karolina. Strzelecki Ksawery.
Oho, Ksawery musi obiecać poprawę Mikołaju.
Dać mu rózgę?
Ja już go wyświęcę tą swoją święconą.
Aha, dobrze. To swoją.
Tak.
Świder Kacper.
Kacperek?
Chcesz rózgę?
Nie, ja chcę.
A może ktoś na ochotnika chce? Toczyński, Toczyński Krystian.
Krystianek.
O, popatrz na pana. Us Julka.
Juleczka. Kasia dostałaś? Tak.
Trzymaj. Walenciuk Malwina.
Malwinki też nie ma. Poproszę Mikołaja odłożyć, ja przekażę.
Korycińska Wiola.
Ojej, to ja! To jeszcze oprócz rózgi na coś zasłużyłam?
A, no pewnie i tu jeszcze na, do kolana, na kolana do Mikołaja. I proszę czekoladę.
Dziękuję, święty Mikołaju. Dziękuję.
Zając Sebastian.
Cała w brokacie jestem.
Bo to jest złoty pył mikołajowy.
Święty Mikołaju, tutaj dzieci parę dni temu wypiekały pierniczki i tak udało się coś zrobić w kształcie reniferka, bo na czym przyjechałeś?
Pięknie. A jak się nazywają renifery Mikołaja?
R U D
Rudolf.
Rudolf Czerwononosy. Znacie tą bajkę o Mikołaju? Mikołaju, którego sobie reniferka wybierasz?
A drugi komet.
Bo jeszcze tego większego, tak, no bo trzeba, żeby siłę miał.
Tego większego, dziękuję.
Tak, to jest własnoręcznie przez dzieci wykonane, można sobie zawiesić na choinę.
Dziękuję ślicznie.
Tak, właśnie dla pana wójta tutaj gdzieś uciekł. Nie ma?
Idzie, idzie.
Pani Wiolu, tutaj.
Panie wójcie, bo tu mamy od dzieci piekły pierniczki parę dni temu i udało się takiego reniferka trochę podobnego do...
Ale pięknie.
Re... I proszę bardzo, w prezencie dla pana, już Mikołaj dostał i dla pana, żeby do pracy się milej dojeżdżało.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. O, na pewno taka jeszcze jak będzie śnieg, to oczywiście, że tak.
Tak. To na pewno.
Bardzo, bardzo dziękuję. A te dzieci są bardzo zdolne. Bardzo zdolne.
Bardzo, no jaka mama zdolna ciasta nagniotła, nam pomogła, tak.
Także bardzo, bardzo dziękuję bardzo.
Także będziemy teraz zawieszać na choinkę naszą, bo tutaj mamy w kąciku i na szkolną może się uda zawiesić, po, po, poprzewieszamy i będzie chociaż ładnie pachniało.
Dziękujemy ślicznie.
Jeszcze raz dziękuję wam.
Dzieci, to się mówi dziękujemy.
Dziękujemy.
I do zobaczenia za rok.
Dziękujemy.
Tylko bądźcie grzeczni i dobrze się uczcie.
Tak? Papa, proszę pożegnać pięknie Mikołaja.
Ho, ho, ho!
Brawami.
Dzień dobry, dzieci!
Dzień dobry, dzień dobry, święty Mikołaju.
Przyszłem tutaj do was spytać się, czy wy byliście grzeczni wszyscy?
Tak.
Nikt w kącie nie stał?
Nie.
A uwag dużo w dzienniczku?
Nie.
Wcale nie ma?
Nie.
A powiedzcie, a pani była grzeczna?
Tak.
A teraz tylko nie wolno kłamać. Krzyczała na was trochę?
No trochę. Czasami.
Ładnie tak krzyczała.
A no tak czasami trzeba, prawda?
No to jak trzeba, to trzeba pani dać prezent, prawda?
Tak. Tak.
Położę sobie tego recenzenka.
To pani. Najważniejsze prezenty to są dla dzieci, a nie dla dorosłych.
Ej, nie. To musi dla dorosłych.
Pewnie jakaś rózga krzyżowa.
Dla dorosłych daję pani taką piękną rózgę. Ale ta rózga jest nie dla pani, tylko dla pani, ale na was.
Moja ciocia też dostała.
O, widzicie, co święty Mikołaj mówi?
Żeby, żeby wy pewnie ma pan jej używać.
Czyli mogę ją wykorzystywać, tak?
Także jak jesteście niegrzeczni.
Słyszycie? Dobrze, dobrze.
Zgoda?
To już od świętego Mikołaja mamy pozwolenie, więc teraz już na pewno będziemy wykorzystywać tę rózgę. Długo.
A jak chcecie?
Chodźmy tutaj może o, obok na, na ten dywanik, o tutaj. Oczywiście. Ale nas zaskoczył święty Mikołaj. No. Dobrze, chłopaki, już gotowi?
Myślę, że tak.
No.
Jeszcze, jeszcze. A, dobrze, dziękuję.
My również bardzo, bardzo serdecznie dziękujemy za wizytę, święty Mikołaju.
Tylko było palce.
Jeszcze raz dziękuję wam i do zobaczenia za rok. Tylko bądźcie grzeczni.
Pomachajcie świętemu Mikołajowi.
A zostawiłem swój prezent.